Kim pani jest, pani profesor? Bo różnie o pani mówią.
W ostatnich dniach internet niemal zapłonął.
Pani profesor się zdecydowanie zmieniła.
Oczywiście mam na myśli.
Drama jest w internecie z tą panią profesor, która powiedziała, że
Tej wypowiedzi jest bardzo dużo
Pani.
część
Cichosz kłamie w żywe oczy.
Moim gościem jest profesor Grażyna Cichosz.
Są momenty w historii, kiedy jedna rozmowa zmienia wszystko. Nie dlatego, że mówi się coś nowego, ale dlatego, że w końcu ktoś ma odwagę powiedzieć to głośno. Latami czuliśmy, że coś jest nie tak, że jedzenie w sklepach jest gorszej jakości, że nasze dzieci chorują coraz młodziej, że lekarze nie mają odpowiedzi i tylko przepisują leki, że system nas okłamuje, a instytucje, które miały nas chronić, milczą. Ale nikt tego nie mówił głośno, przynajmniej nikt, kto miał autorytet i zasięgi. Aż do teraz, kiedy profesor Cichosz powiedziała to, co my, miliony Polaków, czuliśmy i powiedziała to w podcaście u Bogdana Rymanowskiego, który ma duże zasięgi oraz autorytet w mainstreamie. Jeśli jeszcze nie słyszałeś tej rozmowy, to koniecznie posłuchaj, link znajdziesz w opisie tego filmu. I nagle po podcaście z profesor Cichosz dwa miliony ludzi zobaczyło, że nie są sami. Zrozumieli, że to, co czuli przez lata, nie było paranoją, tylko prawdą. Że decyzje podejmowane w Polsce i w Unii Europejskiej dotyczące zdrowia są motywowane głównie zyskiem, a nie zdrowiem ludzi. Podcast z profesor Cichosz to nie jest tylko viral, to przebudzenie. Pod filmem jest ponad piętnaście tysięcy komentarzy ludzi, którzy dziękują profesor Cichosz za odwagę i mówienie prawdy. W każdym komentarzu, w każdym dziękuję, w każdym udostępnieniu widzisz jedno. Ludzie, którzy latami milczeli, w końcu znaleźli swój głos. I teraz po raz pierwszy od dekad mamy szansę coś naprawdę zmienić. I tu nie chodzi o żadną dietę czy odchudzanie. Ludzie są po prostu wkurwieni, że na każdym kroku się ich truje, a władza nie robi z tym zupełnie nic. Osoby, które decydują o tym, co trafia na nasze stoły, muszą w końcu obrać za priorytet zdrowie ludzi, a nie interesy korporacji. A instytucje, które mają nas chronić, muszą w końcu zacząć to robić naprawdę, a nie tylko udawać, że to robią. Profesor Cichosz zerwała zasłonę, mówiąc głośno jak jest. I teraz po raz pierwszy mamy szansę naprawdę coś zmienić. Ale tylko jeśli nie pozwolimy, by mainstream nas uciszył, zdyskredytował i wyśmiał, jak to ma w zwyczaju. Bo właśnie to jest ich broń. Kiedy pojawia się niewygodna prawda, która zagraża systemowi, nie odpowiadają na nią, atakują tego, kto ją powiedział. I w tym przypadku mainstream ma trochę racji, bo profesor Cichosz faktycznie przekręciła parę rzeczy. I te parę rzeczy wystarczyło. Eksperci z nurtu Evidence-Based Medicine, dietetycy, którzy przez lata nie powiedzieli ani słowa o systemie kontroli żywności, nagle znaleźli czas, żeby nagrywać filmiki. Ale nie o tym, że system nie działa, nie o tym, że Polacy jedzą paszę, nie o tym, że wisi nad nami widmo Mercosuru, czyli umowy handlowej z krajami, gdzie standardy produkcji żywności są nieporównywalnie gorsze niż te w Europie.
Gdzie hormony wzrostu w mięsie to standard, gdzie G M O bez etykiety to norma, gdzie pestycydy zakazane w Unii Europejskiej to codzienność. I teraz przez Mercosur rynek zaleje żywność, której nie da się kontrolować. Polska produkcja upadnie, a my zostaniemy z żywnością jeszcze gorszą niż obecnie. I wtedy, gdy będzie za późno, ci sami eksperci powiedzą: no tak, to oczywiste, ale my ostrzegaliśmy. Nie, nie ostrzegaliście. Ostrzegała profesor Cichosz, ostrzegają rolnicy, ostrzegają ludzie, którym naprawdę zależy na naszym zdrowiu. A wy? Wyście nagrywali filmiki prostujące, co powiedziała profesor Cichosz, żeby ochronić wasze ego. Bo tak naprawdę o to chodzi, prawda? Nie o zdrowie Polaków, nie o jakość żywności, nie o system, który nas zawodzi. O wasze ego. Przez lata budowaliście autorytet. My jesteśmy ekspertami, my znamy badania, my mówimy o nauce. I nagle przychodzi profesor spoza waszego kręgu, mówi niewygodne rzeczy i w tydzień osiąga zasięgi, o których marzyliście latami. Prawie dwa miliony wyświetleń w rozmowie, która trwa ponad godzinę, setki tysięcy udostępnień. Ludzie w końcu słuchają, pytają, budzą się. I co robicie? Zamiast powiedzieć, ok, faktycznie to ważny temat, dołączamy do tej misji, aby zatrzymać niekorzystną umowę dla zdrowia Polek i Polaków, więc dołączamy do apelu profesor Cichosz. To nie, wy nagrywacie filmiki podważające, dyskredytujące profesor Cichosz, żeby opinia publiczna skupiła się na nic nieznaczących detalach, gdzie sedno problemu, czyli bezpieczeństwo żywności, jest przemilczane. No bo jak to tak? Ktoś poruszył temat, który wy przez lata ignorowaliście? Ktoś powiedział prawdę, której wy nie mieliście odwagi powiedzieć? To boli, prawda? Więc zamiast przyznać, że przegapiliście najważniejszy temat ostatnich lat, wolicie udawać, że problem nie istnieje. Zamiast mówić o systemie kontroli żywności, mówicie o tym, że profesor Cichosz pomyliła kraj, który wycofał aspartam. Zamiast ostrzegać przed Mercosurem, ostrzegacie przed pseudonauką, bo łatwiej zdyskredytować kogoś, kto powiedział coś ważnego, nie idealnie, niż przyznać, że sami przez lata milczeliście. Łatwiej nagrać filmik Profesor Cichosz się myliła, niż filmik My was zawiedliśmy. Bo to drugie wymaga pokory, a wam pokory brakuje. Wymaga przyznania, że wasz autorytet być może nie jest tak wielki, jak myśleliście. Że może ludzie mają prawo słuchać także innych głosów. Że nauka to nie jest monopol. Ale nie, wolicie atakować, bo w waszym świecie, jeśli ktoś mówi coś ważnego bez waszego błogosławieństwa, to musi być szurem i foliarzem. Jeśli osiąga zasięgi większe niż wy, to musi być populistą. Jeśli ludzie mu wierzą bardziej niż wam, to ludzie muszą być naiwni albo trzeba wprowadzić cenzurę, żeby tacy ludzie nie mogli się wypowiadać. Nigdy, przenigdy nie dopuszczacie myśli, że może to z tym systemem, którego tak zaciekle bronicie, faktycznie coś jest nie tak. I wiecie, co jest najsmutniejsze?
że gdybyście naprawdę dbali o zdrowie Polaków, gdybyście naprawdę kierowali się nauką, a nie ego, to byście byli po stronie profesor Cichosz. Nie musielibyście się zgadzać z każdym słowem. Moglibyście skorygować szczegóły, to normalne. Ale powinniście powiedzieć, taki system kontroli żywności w Polsce to problem. Dziękujemy, że ktoś o tym mówi głośno. Dołączamy do walki. A zamiast tego wybraliście wojnę. Nie o prawdę, nie o zdrowie, nie o ludzi, tylko o swoje ego i ten zepsuty system. I to mówi wszystko. Łatwiej nagrać film o tym, że profesor Cichosz źle zacytowała jedno badanie, niż stawić czoło prawdziwemu problemowi. Bo prawdziwy problem wymaga odwagi, wymaga powiedzenia niewygodnych rzeczy i zadzierania z potężnymi interesami. A przecież to się nie opłaca, bo przestaną was zapraszać do śniadaniówek. Niestety to nie jest przypadek, to jest strategia. Mainstream wie, że jeśli pozwoli nam rozmawiać o sednie problemu, przegra, bo fakty są po naszej stronie. Więc zamiast tego dyskredytuje i wyśmiewa, nazywa szurem, żeby inni bali się z taką osobą zgodzić. No bo przecież kto chce być kojarzony z wariatem? No i robią z ciebie pośmiewisko, żeby ludzie nie słuchali tego, co mówisz, tylko to, jak jesteś przedstawiany. Ile razy widzieliście kogoś, kto mówił prawdę i został zniszczony? Nie argumentami, tylko linczem społecznym. Ile razy widzieliście, jak niewygodny temat został zamieciony pod dywan? Nie dlatego, że był antynaukowy, ale dlatego, że nie wypada o tym mówić. I to działa. Latami to działało, ale jest jeden problem. Tym razem ludzie już się przebudzili. Dwa miliony osób zobaczyło prawdę i nie da się już ich przekonać, że to, co widzieli, to wariactwo. I teraz zwracam się do mainstreamu. Nie możecie nas już uciszyć. Ciśnienie znalazło ujście. I teraz po raz pierwszy od lat to wy musicie się tłumaczyć. Więc pytanie brzmi, czy zmierzycie się z faktami, czy zaczniecie w końcu działać w naszym interesie? Bo innej opcji już nie ma. Drogi słuchaczu, udostępnij ten film, niech idzie w świat. Pokażmy, że jesteśmy z profesor Cichosz i zależy nam na zdrowiu Polek i Polaków. Nie zgadzamy się, żeby upadło polskie rolnictwo i żeby sklepy zalała żywność drugiej kategorii. Bo to nie jest walka jednej profesor. To nasza walka, to walka o nasze zdrowie, o przyszłość naszych dzieci, o prawo do prawdy i nie możemy jej przegrać. Dlatego wyślij ten materiał znajomym, rodzinie, udostępnij na Instagramie, Facebooku. Niech zobaczą go ludzie, którzy jeszcze nie wiedzą, co się dzieje. Niech zobaczą go ci, którzy myślą, że są sami, a nas tak naprawdę są miliony. I im więcej nas będzie, tym trudniej będzie nas zignorować. To jest nasza siła. Nie mamy mediów, nie mamy budżetów reklamowych, ale mamy prawdę i mamy siebie nawzajem. Jeśli będziemy o tym głośno mówić, jeśli nie poddamy się, wygramy. Bo prawda prędzej czy później zawsze wygrywa. Dlatego polub ten materiał, skomentuj dla zasięgów i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia. Cześć.